Witam was, ja jestem Rabin i dzisiaj przedstawię wam programy do nagrywania na YouTube, które są potrzebne. No, bez nich chyba nie da rady nagrywać. Pierwszy z nich to Audacity, drugi Bandicam i trzeci Camtasia Studio osiem. No oczywiście jaki nam jest potrzebny program, no to program do nagrywania, bo bez niego raczej nie dam rady. No chyba że ktoś jest na tyle koksem i nagra bez niego. No ale telefonem to chyba nie będzie efektu. Dobra, drugi to Audacity. Tam jak się usuwa szumy, obróbka w ogóle to macie w innych poradnikach. Ja teraz może wam pokażę, jak się obsługuje Bandicama, jest to łatwe. Start i stop F dziewięć, pauza F dziesięć. W ustawieniach mam stereo, jakość sto, F P S-ów trzydzieści, H D. Tu mam tak, ni-, nic nie zmieniałem chyba, tak, zainstalowałem, tak jest. Yy, tu jakiś klawisz skrótu. Jak go pobrać? Wchodzimy na stronę w w w kropka bandicam kropka com i, i tam jest guziczek do pobrania. Tak, no to jak nagramy film i nasz głos, no to trzeba to skleić. No to nam będzie potrzebny program Camtasia Studio osiem. Wejdę w niego. Jest to wersja osiem przecinek jeden. Mamy tutaj naszą Camtasię. Po prostu wrzucamy tutaj film, nasz głos, później tu film, tu głos i jest wszystko git. Poczekajcie, może ja tutaj będę miał. Mm. O, ja wiem, gdzie będę miał. Zaraz wam pokażę. Tu mam jakiś ten. Okej. No, u mnie akurat teraz trzeba zrobić tak. Pulpit. I wrzucamy ten film. No i mamy ten film, wrzucamy go tutaj. Dajemy siedemset dwadzieścia. Wstawiam go tu, no swój głos tutaj, ja teraz głosu nie mam nigdzie żadnego nagranego, więc nie będzie. Hm. Widzimy, wszystko działa. Dobra. W tym programie też można sobie zrobić ten, no, intro. Może słowa mi się zgubiły. Dajemy na przykład, nie wiem, możemy sobie tu, dajemy tą animację.
siedemset dwadzieścia. Tu mamy. I żeby teraz zmienić ten napis, to klikamy tak. Tu wpisujemy swój nick, albo co chcemy. Nie wiem, co kto chce. Jest takie coś, można sobie tam też muzykę dodać. Tu zaraz... O, tu mamy do intr muzykę. Dobra, to na tyle. No i oczywiście do nagrywania jeszcze nam będzie potrzebna jedna ważna rzecz. Mikrofon, bo bez niego też jest trudno. Tak, a więc to są trzy programy. W opisie będzie link do pobrania. Ja się z wami żegnam. Cześć, na rapa.